Okej, jestem tutaj.
A, czyli każdy jest w swoim.
Weapon bench. Okej, modification, okej.
Za ile?
Gunsmith.
16 tysięcy matrioszka sprzedana.
Continue. Dobra.
Warehouse Elimination Mission wierzysz? Czy jakie?
Undermine. No speechless, let's go to the factory. Okej. Cave beside factory.
Nie wiem, klikaj po prostu. Możemy iść na zwykłego tego. Nie musimy iść na zwykły deploy.
Ale to gdzie chcesz iść? Do quarry?
No do query.
Okej. Speedo Hunta. <laughs> Speedo Hunta. Okej.
Dostałeś zapkę?
Jeszcze nie, bo jeszcze mi się ładowało. Invite. O, i zrobiło się na PM. Dobra, będziemy po nocy biegać.
Mam latarkę teraz. Mam laser. Ciekawe, czy ten laser będziesz widział.
Okej, jest initial. Teraz powinno być możliwość zmieniania, o której godzinie deployujesz się. Tak uważam, że tak to powinno wyglądać, a nie, że ten...
Menu wcześniej było.
No tak, no ale powinno być akurat teraz, nie? Bo teraz już jesteś po loadoucie. Po loadingu jednym. To będzie ta misyjka i będę kończyć. Jakby co. Bo czas ograniczony niestety.
Nie, jeszcze parę dni.
O, tu? Nie. O, jakoś tak dziwnie mi się działa. Ty, a może mi się tak długo ładuje, bo ten... Ja nie wiem, czy na HDD-ku nie zainstalowałem przez przypadek tej gry.
Jak można mieć HDD-ka w dzisiejszych czasach? Ja tego nie rozumiem.
Znaczy HDD-ka. Nie HDD-ka, tylko SSD-ka na SATA. O.
Nie, jak dalej można mieć coś na SATA podpięte w dzisiejszych czasach?
<laughs> No bo
Nie rozumiem tego, mając tyle slotów M2.
mam wszystkie już zajęte.
Sloty M2? No to jaki rozmiar ty ten kupowałeś?
X.
Widzisz laser mój?
Nic nie widzę.
O, nawet torbę od razu mamy. No dzień dobry. A w niej?
Czekaj, muszę...
Bomby! A, te bomby misyjne. Jedną ja biorę, jedną ty weź. Czemu stoisz, nic nie robisz?
A, bo to jest mój od dzisiaj ten. Taki mój ten. Tam. Jak zwiększyć gammę? <laughs> Angle loss.
Po co ci gama?
Fajne.
No nie żartuj, że ty gamę będziesz zwiększał.
No nic nie widzę dosłownie. Jest u mnie ciemny ekran.
No to wyciągnij broń, włącz latarkę.
Toż nie będę biegać przez cały czas z pistoletem.
Bombę wyciągnij ze skrzynki. A ty to gówno wziąłeś, to bo...
No gdzie w snajperce latarkę?
Wziąłeś sobie jedną bombę?
Widział ty kiedy w snajperce latarkę?
Widzisz mój laser?
Widzę. Bardzo słabo, ale widzę. Ty, a jak wybrać broń?
Nie wiem gdzie. 1, 2, 3.
Na trójce jest ok. I X-em?
Dobra, place the bomb.
Nie, nie, tu ok, jest, dobra. Place the bomb.
Gdzie my mamy place the bomb? Aha, tam, na północny zachód. Czyli idziemy w drugą stronę niż szliśmy ostatnim razem.
Gdzie ty masz to?
No weź sobie odsuń tą mapkę scrollem. Powiększ ją.
Nie, no tak. A, tu jest place the bomb here. Myślałem, że wzdłuż rzeki.
Czyli na NW, tak? Dobrze mówię? Nie. Na N... Nie, na NW West.
Ja już jestem dobry. Na South bardziej. Nie. <laughs> Debil. <laughs>
<laughs>
Dobra, na West. Czy on się czujesz?
Wild Wild West, bardzo dziki zachód.
<laughs> Nie, nie czuj się ten przerażony. Jest ciemno. Nie wiem, czy zauważyłeś. <laughs>
Dobrze idę? Dobrze idę.
Na kompasie powinny się punkty orientacyjne ten wyświetlać.
Tak, powinno, ale to jest bardziej, wiesz, taka... Próbują realistyczną grę zrobić, wiesz.
Ty, a czekaj, a jak ja mam w monitorze?
Celownik?
Nie, celownik to może... Nie mam odpalonego, odkąd nie gram w CS-a. W sensie nie miałem, nigdy nie oszukiwałem w tej grze.
Mam typa.
Czas odpowiedzi, crosshair, o, jasność, kontrast, ostrość. Kuźwa, gammy nie mogę zmienić. To zajebiście. <laughs> Jest dziamwo. <laughs> Dziamno. Co się strzelasz? Z kim się strzelasz? Nie strzelaj się.
Na dachu jest, za tymi skrzynkami.
Poza tymi pierwszymi? Najbliżej?
Ta, ta.
Piście strzeliłem.
Za zielonymi. Widziałem go, po lewej stronie mi głowa myknęła. Dostałeś?
Leży. Leży.
A, no to my idziemy dalej.
Możemy. Ile mam tutaj?
Tam, my w lewo.
My nie tam? No dobra. No kto wizję mi potrzebował? Mogłem kupić.
Można kupić.
Mogłeś powiedzieć, żebym kupił. Ja nie wiem.
Trzeba było ustawić dzień.
Nie.
Na wprost.
<laughs> Jest ktoś?
Głos jakiś słyszałem.
O, jest.
<gasps> Magazynek bębnowy do fala. Pięknie.
Co ty do mnie mówisz?
7,62, 51. No magazynek na 80 naboi, no.
No ja wiem o co chodzi, tylko
No co mówisz, że nie wiem, co mówię.
jakiego falafela? Po co ci?
No fal, broń. Nie znasz broni fal?
Ja nie bronię fale oblatują mnie dookoła.
My musimy za nami, trochę za nami lekko po lewej, tylko jakoś tam na górę by trzeba było się dostać. Nie wiem, którędy.
To były chłopy, słyszałem.
A tu nie było jakiegoś wejścia? Nie.
O, tam się światełko zapaliło.
To latarka może.
Nie wiem, może.
Marcin ma SSD z dysk.
<laughs> O, jest chłop. No już, już, już go trafiłem. To skille CS-a.
Ty, ale jak ty, kurde, w co go trafiłeś w głowę?
No. Marker, toolbox. Ile toolbox jest warty? Nic.
Grosz.
Ludzie pracy. Czy coś. Czemu mnie strzelasz? Nie strzelaj.
Ty, pozabiłem.
No właśnie, jego broń miałem zabrać. Tej, oddaj. A ty nie masz amunicji, ziomek?
O!
Czemu nie masz amunicji? Oddaj. No co za chłop, nie strzelał się ze mną i nie ma amunicji. Bez sensu.
Może miał tylko pistolet.
Nie no, broń miał. MP5.
No to jeden magazynek w środku na pewno ma.
No tak, ale no więcej nie miał. Tam, jak on przygotowany szedł. W dobrą stronę idę.
To jakieś walki z bossami też są, nie?
No, jak będzie walka z bossami jak w tym. Coś, co my biegaliśmy razem. Z trzeciej osoby się patrzyło.
Breaking Point.
No to mi się nie podobało.
Possible threat spotted. Investigate immediately.
O,
Taking heavy fire!
Duży plecak ma, biały.
chciałbym ci pomóc, ale nic nie widzę.
Ja myślałem, że po twojej prawej będzie, a nie centralnie za mną. MP5 HDMI cable, Inspect 1000. O, i kolejny bębnowy magazynek biorę. Za skałką po lewej.
Ty, no coś mnie zaraz strzeli, nie? Z tą ciemnością.
Co? No sam sobie tak wybrałeś. O, auga ma. Bierzesz tego auga?
Ej. Ta.
To wiesz wszystko, co tam jest. A ty te MP5 też z nich zbierasz?
Nie, no jedną zebrałem, bo nie miałem broni już. Mam to mam. Painkillerka. Czyścik nie potrzebuję.
Nie, tutaj trzeba dużo rzeczy zostawiać, a nie brać. APLC. Compact Flashlight to jest do M4A1. O.
O! Ray Reconstruction mogę zrobić.
Ma.
No nic za cholerę nie widzę, nie?
Na co moja wina? Co ja tu mam? Walkie-talkie. 2000. Bierę.
Jeszcze mi światło moje.
Rope 500.
Nic nie widziałeś, Marcin. Nic nie widziałeś. <laughs>
Gdzie my musimy iść?
Ja bym takim...
Bastards in my sights!
U ciebie?
Szukam chłopa.
Multiple enemies closing in. Hold the fuckers off! I need it sticking up!
Leży.
Wiem, bo go zabiłem. Jak nie ja?
Ale co możesz wymawiać, no. Ale ten ma długi, długi, długi ten. Długie mano. Wiesz, o co chodzi. Mano! A jak ja bym wziął tak, ja bym wziął X? Nie, nie, nie ma nic. O! To fajna rzecz.
O? Nie, te kartony to już dawno zlutowane, panie.
A, no tak, ja się opierdzielam.
Prosto.
Które prosto?
Pronto, pronto.
<laughs>
Tu będą typy na bank na drodze.
Ładuję nawet, niech ci będzie.
Ty tego nie przeskoczę? Może by iść tym.
Ich nim traktem?
Czekaj, którym ja jestem?
Jestem tym wyżej.
Leader Drizzt. No to w lewo. No to prosto teraz. Nie wiem, czy jakoś tam dojdziemy.
Dobry lider.
<laughs> Sam to ustawiłeś.
O!
Nie.
O!
Eyes open.
O, tu typy ich będą.
We've got suspicious.
Jeszcze jeden. Za skrzynką. Oż ty.
Oh.
Dobra.
Nie.
Przełączyłem ten kucanie. Mogę kliknąć i sam kuca. Jakby co. Dobranoc, ekipa. Dobranoc. Dobrej nocy. To wezmę. O! Mining battery. 5 koła.
2000.
Tylko strasznie duże.
A, no dużo jest.
Beer.
Body found. We've got a confirmed KIA.
Jest.
I'm injured. Can't hold the.
Dobra, dostał dwa razy ode mnie.
Ubiłem go do końca. AK-101 miał. Kolagen?
Nie, patrzę, czy jakieś ich bronie nie mają tych, wiesz czego.
Nie.
Światełek. Handguard.
Nie, ale bierzesz to AK-101, czy mogę sam amunicję pozbierać? I magazynki?
Jakie? A bierz, bierz, spokojnie. Ja sobie poradzę. Czyli to tutaj.
Unusual activity reported.
Tak. Podejrzewam. Nie, przeszedł. Jeszcze jeden.
Za nami? Czy gdzie? Tak echo poszło.
New. Tak mi się wydaje. Podchodzę, sprawdzam. Powolutku, po cichutku.
Nie wiem, czy oni widzą tu moją latarkę.
Wydaje mi się, że nie, bo tak jakoś dziwnie oni reagują na tą latarkę. W sensie, że nie reagują.
Nie wiem, w ogóle
O, widzę chłopa. Leży.
nawet nie biorę już nawet tej amunicji do MP5.
Chłopek roztropek się wywalił.
No, w lewo musimy iść, bo my do extraction pointa idziemy.
Ja tylko zbieram.
Pozbieraj, pozbieraj.
To jest te figurki są całkiem fajnym hajsem.
Tak, bardzo drogie. Matrioszkę jak znajdziesz, no to jackpot, nie? O!
Cicho, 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 cicho.
Mam latarki dwie.
Jest chłop.
A ja mam dwie latarki. Mogę ci jedną oddać.
Do zwykłej szyny?
Do karabinu.
O, to poproszę.
Do karabinu. A masz Picatinny założone? Dobra, dam ci obydwie, sobie zobaczysz, która ci będzie działać.
Mogę tactical wrzucić jeden. Unload ammo, unload ammo.
O, no to super.
Nie, nie chcę magazynku.
Dobra,
Unload ammo.
do tego trupa ci, którego lutujesz, włożę do plecaka. O, paliwo jest.
Jeszcze nie? Ale to 500 to słabo.
Rzucam przy
Nie, nie mogę. Trudno, ale będzie już na przyszłość.
latarki dwie. Żadnej nie możesz? A szura? Bo dwie latarki ci położyłem. Bo ja tą szura mam założoną do Emki. A ty Emki nie wziąłeś, ty wziąłeś jakieś gówno.
No ja mam auga. Spadaj.
To są moje beznadziejne decyzje. Ale moje. <laughs> Także, no cóż.
Ty, no magazynek 45 pestek, nie bierzesz takiego dużego magazynka? To ja wezmę.
Czekaj. Pół metra 5,56, 45.
Już go wziąłem. To nie jest ten, natowska. To jest ruska.
No, zadziałało. <laughs> A, ty tam jesteś. A nie w tą stronę chyba mam iść, wiesz? No nie bierz painkillerów, klikłem nie to. Zostaw.
O.
O tam. Nie, dobrze szedłeś.
To jakoś na górę musimy iść.
Tak, tylko coś tam było gadane o tym. O jaskini, nie? Tak mi się wydaje.
A nie, nie czytałem tam nic. Ty, po kontenerach do góry nie da się wleźć?
No gdzie, jak te postacie wskakać nie potrafią?
No jak nie?
No taki skok to ja mocniej pierdzę, jak oni skaczą.
A, już teraz już nie wskoczę wyżej. A. No to nie wiem, jak tam wleźć.
Ja już jestem dalej tutaj i jest wejście wyżej.
Czekaj, stamina musi mi się... A ty, painkillery sobie wezmę.
Taking heavy fire!
Jaki heavy fire? Zamknij łeb.
Na wieży był?
Tak?
Got hostiles on our flank!
Dobra. Zwierzę ściągnięty. Na schodkach.
Nie.
Miał snajperkę. Ja myślałem, że go ubijesz. Ja sobie tu na lajcie wszedłem. Tu patrzę, a to typo.
No właśnie nie mogłem, wiesz? Nie miałem możliwości.
Ej, no teraz przeładował normalnie, nie wyrzucił magazynka. A nie było, nie był
Bo masz miejsce w ekwipunku. Tak mi się wydaje, że to o to chodzi.
A, jest. Jest jaskinia. No tak, bo tak jak ten pisał Kredow, no to tylko on ci przeładuje tylko to, co masz właśnie w plate carrierze. W kamizelce. Nie weźmie innej amunicji ani nic, więc jak nawet znajdziesz amunicję i wrzucisz do plecaka, to kończy ci się, to on nie załaduje.
No dobrze, panie Bobrze.
Hostile presence confirmed.
Jakie
Engaging.
Co?
prezent?
Contact right!
A, to już tam w środku.
Leżeć mi to. Jeszcze jeden?
Dead body located. Proceed with caution.
Ale prawo, lewo?
I na blisko tu będzie? Za agregatem. O właśnie. A widziałem łeb jak szedł.
Mógł pobiec na dół.
Co masz, kolego? O, M4A1, proszę. O, i spotlight. <laughs> Będę rozstawiał za każdym razem. Brzmi jak dobry plan. Dobra, biorę M4 jak tak. Jak tu będzie.
Książka 2000, no wezmę, ale jest strasznie duża.
Ty, no nie ma tego mocowania. Nie gadaj.
Picatinny może nie mieć. Musisz mieć specjalny chwyt naprzód.
To zabieram.
O, kantynka. Bierę. Gotóweczka. Przewody 1000, nie biorę.
Tutaj sobie lutujesz.
Gdzie my mamy to podstawić? Czy to jakoś mamy oznaczone te miejsca?
Ale w głąb mamy iść chyba, wiesz? Ja to nie biorę. A żeby był rewolwer, to by było fajnie. Ja bym chciał mieć rewolwer.
To jest alfa, więc za dużo nie chciej od tej gry.
Ale może będą widzieć, że ja jestem dobry streamer i powiedzą, o, temu to zrobimy. I będzie rewolwer Distra.
Nowa mapa ma być, tam był ten plakat, co będą robić.
Czekaj, a tu jest wyjście w ogóle, okej.
No stamtąd przyszliśmy chyba.
No to dupa, to nie ten najwidoczniej.
O, kolejna latarka do broni.
Nie, tutaj, dobrze, w dobrym miejscu jesteś. Gdzieś tutaj trzeba bombę cyknąć. Tam, gdzie ty jesteś, wiesz? Byłeś. O, tu gdzieś.
No to wskocz tu.
O, nie chciałem już się
No, nic mi się tu nie pojawia, więc...
pokazywać, że nie potrafię. Czekaj, stamina. <laughs>
Nie, no jeszcze dalej na moje. No na moje to jeszcze dalej.
No dobra. A wydawało mi się, że już jesteś. O, patrz, wejście wyżej jest.
No, ale wyjście w ogóle tam jest.
O, wyszedłem. No to git. No to chyba to miejsce, wiesz?
No tak, tylko my mamy bomby postawić gdzieś w cave'ie.
Nie, tam było coś gadane o cave'ie. Ja nie wiem, czy musimy bomby w cave'ie.
Nie, jest napisane na tym, na czwórce i najedziesz na miejsce, to jest, play, go to the cave next to factory and place the bombs. Cave next to factory. No jesteśmy w cave next to factory.
Ty, teraz to już w ogóle minąłem.
No nie wiem, czy to będzie jakoś zaznaczone, pojawi się, czy samemu trzeba szukać. Ja poszedłem za daleko.
I czysto teoretycznie powinno być to gdzieś tu. Jestem dokładnie na tym miejscu. Inspect. Remote detonated bomb. Okej, to nie to. Najwidoczniej. Ale tu wskazuje idealnie na te wejście, nie? Jest miejsce.
No.
Pokazuje ci się taki zębatka z kluczem.
A, jest. Już mam.
Leży.
Położyłem bombę.
Ja też.
No to spadamy.
O, rear side. Nie wiem co to, ale biorę. To jakaś szmata. I tu jest matrioszka. Czemu nie mogę jej podnieść? Co jest to za bezsens?
Panie, ta matrioszka.
Widzę. <laughs> Dobra. Wylazłem.
No i teraz coś tam o ekstrakcie jeszcze chyba było, nie? Co to było o ekstrakcie? Dobra, no jest. Survive and extract from the area at one of the extract zones.
A no to...
I tylko tyle. To no easy.
Uuu, 7, 8 minut. Chyba szybko.
O, jakieś Leopoldy znalazłem. Nie wiem, do broni. Nie wiem jakiej. Painkillery to nie?
O, tam chłop chodzi.
<laughs>
<laughs>
Jak żyjesz? Krótko. O, ale tutaj mnie gonili w tym warehouse'ie, co mi amunicji zabrakło. Idzie typ.
Teraz mnie nie strzelać.
No poważnie. Dużo tutaj będzie typów.
Ulice.
Fuck's sake, fajnie krzyczą. Dajesz radę? Czy ci pomóc? Pode mną. Dwa trupy pode mną.
To chyba ten, co ode mnie uciekł.
Możliwe.
Dobra, trzeba iść na ten.
Ekstrakt jest z tyłu hangaru. Co miałeś ciekawego? Pokaż. AK-101. O, magazynek 45. Też go sobie wezmę. Przydadzą się magazynki 45. Okej, to wystarczy. Tu będziesz miał typa. W sumie wtedy go nie...
O, żeż w dupę. Oddaj.
Co?
Oddaj tą broń. Oddaj, złodzieju. To wchodzi tak. Git.
Tu się wtedy stukłem z nimi.
Smak fakt tego nie.
Z tą całą ilością drani. A ja bez amunicji.
Kurde, no klawiszologia to tu jest porąbana, nie?
Czemu? Inwentory pod tabem? Tak jak w Seven Daysie, więc...
Patrz co mam. Patrz. Spójrz na mnie. <laughs>
Renomę dostaniemy też za misję. On miał MP5 i bathroom cleaner, nie? Nie rozumiem tego, nie wiem po co.
No bo może był kiblowym. Czego nie rozumiesz?
Zabiłeś tego, co tutaj było go słychać?
Nie?
Idzie, za nami. Uuu, ale ładnego headshota dostał.
Pięknie. Widziałem tylko, jak nóżki poleciały, <laughs> nie?
Z pistoletem szedł.
No, jest extraction point.
O, bunker safe C. Klucz kolejny jakiś.
Czemu ty masz takie rzeczy fajne?
No nie wiem. Czy ty? Nie krzycz na mnie, kuźwa.
Krzyczę.
O.
Zazdroszczę. Ot i tyle.
Tam jest extraction, no to tu możemy jeszcze zlutować chyba, czy nie? Czy już kończysz?
Nie, spoko. Tylko ile minut tam zostało, nie?
O, radyjko. A my mamy nieograniczony czas.
Nie, jest open przez 4 minuty jeszcze.
A najedź sobie na innego extraction pointa.
Minuta. Minuta. O, ale to tak daleko to biegać to wiesz.
No dobra, no to
Jest jeden tam no, z tobą zawsze.
boisz się, że zginiesz? Ty menda.
<laughs> Fajna, przyjemna gra. Podoba mi się.
O, kolejne jakieś magazynki. SKS. Super gra. No ale tak, to jak robisz misję, no to warto się przygotować.
Taking fire! Need assistance! Danger now!
Gdzie on był?
Trochę mi się ten... O, tam na górze.
U góry jeszcze. A on zjeżdżał, dobra. Zobacz. Ja myślałem, że na zewnątrz jakiegoś masz typa i do niego tu strzelasz.
<laughs> Daj klucz jakiś. Czemu wszyscy dostają klucze, a nie ja?
Tylko nie wiem, czy te klucze trzeba zawsze mieć ze sobą, czy co? Bo tu mam do bunkra, nie mam. Bo ja mam bunker compact safe key.
Ktoś chyba ciebie zobaczył, wiesz?
Nikogo nie słyszę. Nie widzę.
Dobra. Ja słyszałem, że ktoś się darł.
No oni tutaj powinno ich dużo przyjść. To było naprawdę ich dużo, jak do nich strzelałem.
Breaken. Dobra. Proponuję iść do ekstraktu, jak tak, bo tak przebimbamy i zaraz, zaraz nie będzie można przejść. Wait for players.
Już, czas.
A, swędzi mnie los. Spokojnie. Spokojnie. 10, 9, 8, 7. Ty, a weź teraz się poruszaj.
A Friendly Fire masz włączony czy nie?
Tak. A weź się poruszaj. A nie, trochę jeszcze skacze, ale już jest lepiej. Na początku było beznadziejnie.
Skacze i tak. Skacze i tak. No moje. 63 tysiące. Task completed 0. 12 zabiłem.
A czemu to jest completed 0? I tylko plus 5 misji?
Ty powinieneś dostać taska chyba, mi się wydaje. Ja nie będę dostawał. Nie, nie rozumiem tego dokładnie, ale tobie się zaliczyło misję?
Czy trzeba było coś wybuchnąć? Właśnie nie wiem. Wydaje mi się, że nie.
Nie, no object był zrobiony, na zielono było na tej mapce.
Podejdę do tych misji jeszcze raz. Mission select, quarry, tracked no. Outpost near the river and place the bomb. Okej. To, a, bo to tylko plus 5% daje tego ziomalstwa, nie? To mało. Dostałem 5%, to jest luz. A zaraz zobaczę, czy dostałem ten.
No ja 5% też dostałem.
Zaraz zobaczę, czy dostałem oto to rzeczy. Ale nie dostałem tego. Market coin. Czy to w ekwipunku powinienem mieć? Nie no, nie mam w ekwipunku, no co ty.
A, nie, a była nagroda, że market pointy są nagrodą?
Tak, 500. I dostałem 0.
No to może nie zaliczyło tej misji, nie wiem.
Nie kumam.
A tu są jeszcze operation i taski, ty, jest zakładki. I jest task. Our engineers are needed in the tech. Tech salvage operation.
No tak, ale to River Operation.
5% progresu dostałem. Rewarda 560 ammo.
To nie wiem, trzeba będzie z tym się pobawić.
Kurde.
Ale to są zwykłe taski, nie?
Ale success rate wszedł jakiś, wiesz? Bo nie, success rate coś mi nabiło, bo nie miałem w ogóle, wiesz?
A gdzie masz success rate?
Tam jak masz po lewej stronie w komputerku, jak patrzysz na tę misję.
Jak patrzysz misję po lewej.
Masz takie paski. Mission Select, Progression na dole masz VLF, UIC, IR i Success Rate. No to Success Rate mi wszedł, bo miałem 0. O, i currently odblokowałem VLF level 2.
O, jest, dobra. Jest, w Messages i Inbox. Tam masz Receive Medals, Rewards. I dostałem rzeczywiście market coiny. Git.
A jest, faktycznie, magazynek będzie. Magazynek do fala, buckshoty, 45 OCP. Widzisz?
To wszystko przerzucamy. Rear side to nas nie interesuje. Painkillerka nie, wyrzucamy, nie potrzebuję tego. To też wyrzucam, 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 wyrzucam. No dobra.